Witam, z tej strony Rafhart. Dzisiaj na kanale będzie inbox dwóch kubków w różnym kolorze. To są kubki termiczne. Jak wiecie, z początkiem tego roku weszły przepisy, które mówią o tym, że jeżeli sobie bierzecie, nie wiem, kawę, herbatę, czy najczęściej kawę na wynos, to firma, która ją sprzedaje, musi wam doliczyć jakąś tam opłatę, chyba że to jest ekologiczne, na przykład z pulpy, z trzciny, takie rzeczy, lub z papieru. Jeśli chodzi o tworzywo, to no, muszę po prostu doliczyć opłatę i to gdzieś tam wykazać gdzieś w papierach. No tak to jest. To, co pokazuję, to jest okazja z Amazona. Zaraz zobaczę tutaj. Przychodzi to w takich dosyć fajnych opakowaniach, ale już Wam mówię, ile mnie to kosztowało. Odpalam Amazona. W tej chwili ten kubeczek w kolorze czarnym albo różowym. Różowy był, jest fajny, <laughs> taki męski, albo żółtym, albo białym, kosztuje 22,79. 22,79 to tak naprawdę no, w sumie dwie kawy macie za to, a mając coś takiego przy sobie, znaczy przy sobie, no przy sobie, na przykład w aucie, podjeżdżacie na stację, możecie sobie wlać kawę. Tu mam kolor żółty, a tu mam kolor chyba czarny, tak mi się wydaje. Tak. Mam kolor żółty i kolor czarny. I tak to wygląda. Teraz wymiary, jak to wygląda, bo czasami, jak sami wiecie, człowiek kupuje coś na Amazonie, później się okazuje, że to nie jest takie, jak powinno być, albo coś tam się czymś się różni parametrami. 14 cm wysokości. Obwód, o tutaj jest taki fajne gumowane hand wash only, czyli można tylko to tutaj ręcznie. Do not, <laughs> nie do mikrofali. A wiecie, słuchajcie, taki konkursik. Sprawdźcie proszę, jeżeli macie mikrofale i instrukcje w domu, czy są tam obostrzenia, czy na przykład jest w instrukcji do waszej mikrofalówki, że nie możecie tam suszyć zwierząt. Sprawdźcie proszę i dajcie w komentarzu, czy jest coś takiego. A ja może następnym razem opowiem wam, o co chodzi z tym suszeniem zwierząt. Tutaj może o, w ten sposób 7 cm. Także całkiem, całkiem spoko. Trudno, słuchajcie, no trudno to przesunąć. Teścik zrobimy.
No tak to się może wyleje, ale się nie przesuwa. No troszeczkę, gdyby był płyn w środku, podejrzewam, że nie byłoby problemu. Fajne to jest rozwiązanie. Okej. To co jest w środku? Aha. Dobra. No ta ścianka tutaj nie mam jak tego zmierzyć, ale gdzieś około centymetra będzie miała, więc całkiem spoko. To też mi się podoba, naprawdę, to mi się bardzo podoba. Tak wygląda czarny. Czy jest tu uszczelnienie? Też jest uszczelnienie. Ktoś chyba pisał, że coś tutaj wylatuje, ale chyba nie znam się na rzeczy. To jest też gumowe. Czyli tak, tu mamy gumową uszczelkę, tu mamy gumowe zakończenie, tutaj mamy jeszcze coś. O. Ciekawe, jak długo to wytrzyma. Zresztą słuchajcie, za 22 zł moim zdaniem okazja. Dobra, znaczy co, no, słuchajcie, wartałoby, kiedy fajne słowo, wartałoby. Szukam jakiejś wody, dobra. Mam tu wodę jakąś. Okej. Wartałoby to słowo z Tarnowa, które poznałem w Tarnowie będąc. Okej. Słuchajcie, nie przecieka. Trochę tutaj, no może się przewrócić, tak. Nie wykluczam tego, ale nie przesuwa się. O! Przydałaby się tu jeszcze jakaś guma ewentualnie, żeby był lepszy chwyt, ale spoko. Działa. Dobra, to by było na tyle. Widzieliście, ile kosztuje, widzieliście kolory, jakie są dostępne.
A to możecie użyć i wrzucić sobie do opakowania, jak macie kalkomanię do przeklejenia, bo to zbiera wilgoć. Więc jeżeli coś takiego wrzucicie sobie do pojemniczka tam, gdzie trzymacie kalkomanię, bo niektórzy trzymają w pudełkach, one żółkną, a jak się trzyma w takim pojemniczku z takimi żelowymi rzeczami, to wtedy one wyciągają wilgoć i te kalkomanie mogą nam dłużej posłużyć. Żółty wygląda tak samo. No. Tutaj jeszcze ewentualnie jeszcze mogę Wam, o, 9 cm ma. 9, 14, podstawa 7, gumka na dole. Całkiem, całkiem spoko. Dobra, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku. Jeszcze tylko nazwę podam, to Otto to się nazywa. Kuning, Otto Kuning. I tutaj jest, że cold 6 godzin, a warm 4 godziny. Czyli generalnie tak. Cold, czyli lody, jeżeli sobie wrzucicie, to 6 godzin, a kawa, herbata gorąca przez 4 godziny. Leak proof, czyli jest odporne na przeciekanie, jest wykonane ze stali i BPA free, czyli się nie zatrujecie. Double coś tam, aha, dobra, to jest to samo, co przeczytałem, i 350 ml. No i w sumie tyle. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w następnym odcinku.